Lotta, bawisz się tym, a jak mówię Kwiatkowski, to schodzisz. Ale jak mówię Kwiatkowski, dobra? Okej. Gramy. Jak widzicie, na zielonej sofie zupełnie nowy gość opanował teren, ale rozmówcy także są. Dzisiaj moim gościem i bardzo mi miło z tego powodu, że się w końcu udało umówić na dłuższą rozmowę. Michał Kwiatkowski. Jak tam to ściganie ostatnio wirtualne? Strasznie się tam ścigacie ostatnio wewnętrznie.
Powiem Ci, że ma być spokojnie, ale wychodzi jak zwykle, czyli <laughs> wiesz, jesteś wypompowany jak masakra.
Mm.
No, no ale tak, bo to mówiłem o tym testosteronie, to zazwyczaj się każdemu, wiesz, udziela i
Mm. Ale macie to jakoś, powiedz mi, wpisane w program treningowy, czy to jest coś zupełnie, zupełnie osobnego, czy, czy to jest tak, że już ułożony program?
tak, jest, chociaż no dla mnie to jest czy wpisany w program treningowy, no istnieje to, tak, no nie, nie, człowiek nie, po, nie, nie, nie zrobi zupełnie jakiejś abstrakcji, że skumuluje się to wszystko, natomiast no nie wiem, czy to jest w tym momencie najlepszy bodziec <laughs> treningowy, żeby na takie gdzieś tam obroty wchodzić, kiedy, kiedy faktycznie powinno się teraz jakby stawiać trochę fundamenty, a nie od razu próbować w kominku rozpalać, nie?
Mm. Mm. Mm.
Także, no ale no co, no, z drugiej strony trzeba to robić. Cieszmy się, że kolarstwo ma taką, wiesz, możliwość, prawda? No kurczę, inne sporty nie mają. No może, wiesz, kierowcy rajdowi, jak mają te i wyścigi tam wirtualne i tak dalej, to jest coś, coś podobnego.
Mm.
Natomiast myślę, że nie, nie jest to wtedy na tyle interesujące, kiedy, wiesz, kręcisz tylko kółkiem, a to nie ma nic wspólnego z jakąś tam
Mm.
z wysiłkiem fizycznym, prawda, więc trochę się to inaczej ogląda. A kolarstwo, kurczę, no ma tą możliwość, ta technologia w ostatnich latach, dzięki też Zwiftowi chyba, tak mi się wydaje, wiesz, poszła na tyle, że, że możesz się ścigać online i to teraz ja się boję, że to, wiesz, w kanon się kolarstwa wpisze na stałe i a to jest, to jest zupełnie <laughs> coś innego niż zupełnie coś innego niż normalne ściganie.
Mm.
Tutaj nie trzeba włączać mózgu za bardzo, nie? Tylko trzeba piłować, nie? Także jak ktoś, ktoś jest tylko stworzony, wiesz, do jazdy na rowerze, a niekoniecznie gdzieś tam ma poukładane w głowie, czyli jak, jak przychodzi to do czego, że trzeba pomyśleć na wyścigu, no to jest stworzony do tego, no. No ale mówię, kolarstwo super, wiesz, inne sport, inni sportowcy się, wiesz, też na tej, to jest dla nich taki pomost, prawda? Teraz między Anita Włodarczyk no nie, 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 nie porzuca młotem online ani nic tak dalej, więc też jest, mówię, kolarstwo w tym w taki sposób jest te, to wirtualne ściganie wygrane, że, że taką rzeszę ludzi możesz, wiesz, zebrać, że to oglądają, prawda, i możesz nadal mimo pandemii i tak dalej robić coś z domu, wiesz, z salonu, z garażu, kurczę, z kuchni, gdziekolwiek chcesz i robisz, robisz show.
Mm. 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 A powiedz mi, w jakim, w, w jakim ty momencie teraz jesteś?
No.
Znaczy jak, no bo już jednak ten kalendarz się zbliża, już to Strade Bianche mamy pier-, pierwszego.
Tak.
W jakim momencie jesteś teraz?
Wiesz co, no w niedzielę wyjeżdżamy na zgrupowanie, właściwie powiedzmy, że osiemdziesiąt czy tam, nie wiem, nawet mniej może to jest kilometrów stąd do Izoli, dwa tysiące. I tam, tam będziemy dwa tygodnie w małym gronie, w sumie pięcioosobowym, pięciu kolarzy, plus jakaś tam obsługa. Poza tym mamy chyba zaplanowane zgrupowanie też na Teneryfie w lipcu. Natomiast wiesz, no to, to tak się mówi, że zostało dużo czasu, no ale jeżeli dla mnie Strade Bianche jest to jeden z kluczowych wyścigów, no to od początku trzeba być w kopie, w gazie, więc tego czasu tak naprawdę nie zostało aż tak dużo i, i mówię, to co mówiłem tobie wcześniej, że wiesz, z taką jaką formą wejdziesz, niewiele będzie można zmienić.
Mm.
Chociaż z drugiej strony też trzeba uważać, bo jak przekręcisz śrubę, no to jak tego nie możesz zmienić, to te, tego na pewno nie zmienisz, nie, nie, wy, nie wypoczniesz, sezon ci tego nie da.
Mm.
Może gdzieś tam można iść tą, tą jakby krzywą do góry, jak na początku koronawirus, natomiast mówię, no trzeba, trzeba myśleć o tym, żeby od pierwszego startu być, być dobrym, bo to tak naprawdę będzie wyścig, dzień wolny, wyścig, dzień wolny, wyścig, dzień wolny, tak, taka perspektywa, nie, nie będzie czasu na żadne dodatkowe, nie wiem, zgrupowania, treningi i tak dalej, także trzeba pomyśleć, jak wykorzystać odpowiednio.
Tak, tak.
Dla mnie jest to w tym momencie trochę ponad półtora miesiąca, prawda, do, do Strade Bianche. Z perspektywy Tour de France jest to troszeczkę więcej, ale no mówię, to nie będzie, będzie można wiele zmienić od, od gdzieś tam od startu właśnie sezonu, czyli Strade Bianche do na przykład Tour de France, a po Tour de France to już w ogóle będzie tylko wszystko dotyczyło się wypoczynku i ścigania, więc w jakim momencie jestem? Póki się nie sprawdzisz, nie wiem, ja, ja, ja przebrnąłem przez, wiesz, całą kwarantannę nieźle, że tak powiem, nie, wiesz, nie z jakąś wielką ambicją, że ja to będę nie wiadomo co robił na, wiesz, na trenerze i tak dalej, tylko inteligentnie się gdzieś tam, wiesz, bodźcowałem innymi różnymi rzeczami, a niekoniecznie, wiesz, próbowałem odtworzyć to, co powinienem zrobić gdzieś tam na szosie, bo to, wiesz, droga donikąd, pięć godzin na, na trenażerze to zupełnie nie to samo, co pięć godzin na, na szosie, także trzeba było podejść z głową, bo wiesz, to ostatecznie też mogło dla wielu się skończyć kontuzją, jakbyś zaczął pakować po, po, po tyle godzin, co robisz normalnie, zrobić na trenażerze, no to faktycznie, wiesz, budulec ciała nie jest gotowy do jeżdżenia w jednym miejscu, tylko z wentylatorem.
Mm. Mm. Mm.
Więc dla mnie było to, wiesz, jak odwołali wyścigi, to na początku jest, wiesz, super, kurde, miałem kontuzję w grudniu, to teraz, wiesz, złapię trochę, nadrobię, nadrobię zaległości, tak, tak to traktowałem, wiesz, od razu na szybko miałem, yy, pamiętam, że odwołali wtedy Stradę, yy, te wyścigi we Włoszech, ale jeszcze Belgia chyba nie, nie była odwołana, więc od razu mówię, dobra, to klasyki jadę, wiesz, Flandrię sobie wrzuciłem do kalendarza i tak dalej i od razu, wiesz, miałem zapał, żeby, no ale z perspektywy czasu, no wszystko zostało odwołane, więc.
<laughs> Mhm. Mhm. Tak.
No ale mówię, tego nie mam, nie mam tej, wiesz, teraz niczego nie gonię, bo, bo jak skończyłem, normalnie zacząłem trenować gdzieś tam od Bożego Narodzenia wtedy, no to ja, ja goniłem tak naprawdę gdzieś tam formę i, i wiesz, te, tego grudnia ciężko, ciężko gdzieś tam nadrobić, kiedy wszyscy idą jakimś tam cyklem, ale teraz, teraz wszystko okej.
Mhm. Widziałeś ten ka- kalendarz, tą wersję, która się w La Gazecie wczoraj pojawiła z tym przesuniętym Mediolan Sanremo i tak dalej.
Mhm.
Powiedz, jak, jak ci odpowiada ten kalendarz?
Tak. Yy, wiesz co, no dla, dla mnie jest to kalendarz marzeń, bo wiesz, tak naprawdę yy, jak widzę gdzieś tam na Twitterze czy, czy nie wiem, print screen i tak dalej z, z La Gazety, no to ja tak naprawdę wykreślam dwa wyścigi, Giro i Vuelta i całą resztę mogę, mogę lecieć, prawda? I to jest dla mnie, dla mnie sezon jakby szans do wykorzystania, oczywiście Tour w innej roli, natomiast cała reszta wyścigów, jeżeli tylko forma mi pozwoli, to, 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 to są to wyścigi do wygrania i oczywiście pomijając gdzieś tam Paryż-Roubaix. Natomiast to mówię, dla mnie, dla mnie to jest fajna perspektywa, o ile to się wszystko faktycznie wydarzy, bo wiemy, jak się wszystko dynamicznie to zmienia. Możemy sobie mówić, że wiesz, to się wszystko normalnie potoczy, ale tak naprawdę jest ten kalendarz od wisi od dłuższego czasu. Niewiele jakby wiemy o, o jakby jak, jakichś, nie wiem, protokołach, jeśli chodzi o, nie wiem, noclegi, podróże i tak dalej.
Mm.
To także wiemy o kalendarzu, że to ma być, ale jak też za bardzo nikt nie wie, więc to liczę na to, że faktycznie ten kalendarz tak jak wygląda teraz, tak będzie wyglądał, natomiast no
Mm.
Trzeba chyba wziąć się, jeśli chodzi o organizatorów i U C I do pracy i, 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 i o, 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 opracować jakąś strategię, no bo jeden przypadek gdzieś tam koronawirusa na, na jednym z wyścigów, już nie mówię, że to Tour de France, ale na jednym z wyścigów może wypaczyć po prostu całą drużynę, jak nie całą drużynę, to, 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 to wszystkich kolarzy na wyścigu i tak dalej, więc to zobaczymy.
Hmm. A powiedz mi, bo jak się pojawił ten kalendarz, to się od razu zaczęły spekulacje. Pewnie, pewnie wiesz, bo pewnie też widziałeś, czytałeś, czy, czy w takim razie przy tym przesunięciach ten, czy Michał Kwiatkowski będzie na Tour de Pologne, czy nie będzie na Tour de Pologne.
Mhm.
Właściwie ten kalendarz pokazuje, że, że mógłbyś pojechać Tour de Pologne.
Tak, mógłbym, mógłbym, ale jest wrzucona w tym momencie też Lombardia, Lombardia i, i, i Milano Torino, więc nie wiem, tak samo. <laughs> Lombardia jest monumentem, Tour de Pologne jest też wyścigiem, w którym po prostu chciałbym być, ale z drugiej strony chciałbym tylko i wyłącznie przyjeżdżać na Tour de Pologne wtedy, kiedy jestem w stanie go wygrać albo po prostu walczyć, bo mam też doświadczenia złe, <laughs> prawda?
Mhm, mhm.
Kiedy, kiedy wszyscy oczekują od ciebie, że, że, że zwyciężysz, mimo że, że wiesz, że nie jesteś w stanie, a, a, a wszyscy od ciebie od tego oczekują, no to jest to, jest to trudne doświadczenie. Więc życzyłbym sobie, żebym czy miał na tyle dobrą formę zawsze, żeby przyjeżdżać do Polonii i wygrywać. Natomiast no, nie wiem, czy to jest mi dane w tym roku i to, co mówię, trzeba rozważyć to wszystko, co, co, jakie są oczekiwania ekipy względem też, też, też prawda, Lombardii, Sanremo, przygotowania samego do Tour de France i jest dużo za i przeciw. Natomiast kocham ścigać się w Polsce, wygrywać w Polsce. <laughs> To jest, to jest, to jest, słyszysz mnie?
Słyszę, słyszę.
Mówię, że, że no to, to jest trudna decyzja do rozważenia, szczególnie gdzieś tam w tym momencie, kiedy to się jeszcze wszystko kotłuje, bo, no bo La Gazeta, jakim źródłem by nie była, no to, to nie jest to też ostatecznie nic pewnego.
Mhm. A powiedz mi, w którym momencie siądziecie rzeczywiście i tak już na sto procent ten kalendarz ustalicie, ustalicie? Kiedy to, kiedy to ma się wydarzyć? Po tym zgrupowaniu, na tym zgrupowaniu?
Wiesz co? Nie, no to, to myślę, że to zgrupowanie to też jest, jest dopiero jakby takim w ogóle pierwszym, który gdzieś tam wprowadzi mnie na jakieś tam obroty, prawda? Natomiast w tym momencie ja, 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 ja bym to wszystko odwlekał do, do, Jakby jak, naj, jak najpóźniej, no bo jeżeli, jeżeli o ile będę miał taki komfort, prawda, że będę mógł sobie zdecydować, czy, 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 czy najlepszym po prostu przygotowaniem dla mnie będzie start w Dauphiné, czy Tour de Pologne, jakie są szanse zwycięstwa w Lombardii, jakie są szanse zwycięstwa w Sanremo, jakie są szanse zwycięstwa w Strade Bianche, jak to wszystko jakby będę miał komfortową sytuację przed, przed samym w ogóle rozpoczęciem sezonu, żeby sobie tym rotować, to, to jak najbardziej, ale ostatecznie mm, o trasach niewiele wiem. Nie wiem, czy, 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 czy jest takowa i tak dalej, więc to, to wszystko trzeba, mówię. Dla mnie, dla mnie, jeśli chodzi o ten sezon, to dla mnie jest to przede wszystkim myśl o, o sukcesie, o zwycięstwach. E, Także to, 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 to moje dobro jest tutaj najważniejsze, a niekoniecznie potem, czy, czy, czy tak jak lubię ścigać się w Polsce, dlatego jeżeli to miało mi stanąć na przeszkodzie w zbudowaniu formy i, i, i w zwycięstwach, no to, to, to tego nie zrobię. Ale to mówię, to nie ma co też teraz dyskutować o tym, bo, bo to jest po prostu za wcześnie, to jest, jest za dużo niewiadomych. Mówię, o, o, mam nadzieję po prostu, że będę miał ten komfort, żeby sobie o tym decydować.
A powiedz mi, kto, kto z kolarzy będzie na tym zgrupowaniu razem z tobą? Bo mówisz, że w pięciu, w pięcioosobowym składzie jedziecie, tak?
Mhm.
To kto, kto jedzie z tobą?
Chris Froome, Geraint Thomas, Dylan Van Baarle i Paweł Siwakow.
Wydaje ci się, że Froome jest już w takiej dyspozycji, że rzeczywiście tak jak zapowiada, będzie walczył na, na Tour de France o zwycięstwo?
No, znając gościa, który jest ściągany z roweru i biegnie pod Mont Ventoux, no to nawet po takiej kontuzji potrafi się podnieść, a, a osobiście wiem, jak ciężko pracował, żeby, żeby wrócić do formy i tak jak gdzieś tam, ja mówiłem o, dla mnie gdzieś tam, że ja złapałem oddech, jeśli chodzi o odwołanie wyścigu, bo miałem jakby krótką kontuzję, to co on jakby przechodził, to jest w ogóle kosmos, ale też chyba dla niego jakby urodziła się, prawda, szansa, że, że, że ten tour i cały sezon jest przesunięty, on po prostu mógł złapać więcej czasu, więc ma teraz ten komfort, żeby, żeby mieć więcej czasu na przygotowanie się, a, a wszyscy wiemy, jak, jak, jak ma wielką motywację, żeby zwyciężać ponownie i, i zobaczymy. No ja, ja go, ja go nie testuję <laughs> w tym momencie, myślę, że on też nie chce się testować w tym momencie. Wygląda dobrze na rowerze. No i zobaczymy, mówię, teraz ciężko jest w ogóle, ktoś mnie gdzieś tam pyta o formę, czy, czy myślę, że ciężko jest teraz to, to, to wszystko określić, bo, Bo, bo to jest to wszystko, nie wiem, jakikolwiek test teraz, to, to jest niewymierne. Myślę, że wymierne będzie po prostu samo ściganie.
A powiedz mi jeszcze, a te, te wszystkie kwasy pomiędzy Bernalem, Froomem, Thomasem, to są rzeczy nagłaśniane przez dziennikarzy, czy to rzeczywiście tak, to, tak jest, że, no, że, że, że powstał tu jakiś konflikt, że Bernal się wypowiedział tak, że Froome na to odpowiedział tak, rzeczywiście gdzieś zrobił się konflikt?
Wiesz co, no, wiesz, to porównują to, co mówiłeś gdzieś tam o, o Movistarze, porównują to do tej sytuacji. Dla mnie to jest absolutna bójda, bo, bo wiem i ścigałem się z, z tymi facetami wcześniej.
Mhm.
E, wiadomo, że powiedzmy, że Bernal wtedy nie miał Tour de France w kieszeni, teraz ma, ale to, to i tak nie zmienia sytuacji, że, że i tak gramy zawsze, zazwyczaj na najlepszego. E, nie wiem, na ile to się po prostu teraz udziela, tak jak mówisz, w mediach i tak dalej, ten czas bez ścigania. E, no łatwo jest z tych, tych, szczególnie z tych, wiesz, wywiadów pisanych, no, wyciągnąć pewnie jakieś, jakieś tam słowo z kontekstu, e, więc, więc łatwo potem, wiesz, na bazie tego poprosić o odpowiedź, skomentowanie i tak dalej, więc łatwo napisać do tego fajną historię.
Mhm.
No cóż, ja, ja, ja nie jadę na tour, żeby rozwiązywać jakie problemy i tak dalej, bo takich nie ma. Dla nas jest, jest i tak najważniejsze zwycięstwo w Paryżu kolarza Ineos. Ktokolwiek by to nie był. No, mamy duży problem. Trzech liderów, co teraz zrobimy? <laughs> Ojejki.
Michał, ale jakbyś tak, ale jakbyś tak spojrzał, spojrzał z boku na taką ekipę, nie miałbyś wrażenia, że trochę za dużo tych grzybów w barszczu, że tak trzech liderów i to trzech jakby z turem na, na, na koncie, czyli żaden tutaj, <laughs> żaden tutaj nie, nie odpuści.
Mhm.
Czy to nie, nie jest za dużo?
Jeżeli każdy by chciał zwyciężyć jakby kosztem, nie wiem, nie, nie patrząc na to, co, co robi drugi, prawda? Tylko że, że oni są wszyscy ko-liderami, muszą dzielić się tą rolą i jeżeli każdy z nich stawia sobie za Tour de France, co jest, kurczę, no, no, osiągnięciem no, nie do podważenia i to jest, wygrać Tour de France będąc kolarzem, to jest najwyższy laur, że tak powiem, jeśli chodzi o kolarstwo, więc ja to rozumiem, ja to rozumiem, że, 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 że taka sytuacja ma miejsce.
I mówię, też, też mówię, gdybyśmy rozmawiali może o, o, o Tour de France w lipcu, no to, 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 to Chris pewnie byłby w trochę w innej sytuacji, na pewno w gorszej.
Hmm.
Teraz może, mówię, przez to przesunięcie na pewno jest w dużo lepszej sytuacji i może myśleć o, o, o powrocie do formy. Także no, zobaczymy. Dla mnie absolutnie nie stanowi to najmniejszego problemu. Wiem, że jeżeli ma się więcej liderów w danym wyścigu, to jeżeli potrafią oni współpracować, to, to wychodzi to na dobre. Wiem to z własnego doświadczenia też często, bo to jest w jakimś stopniu też jest ściąganie presji i tak dalej. I szczególnie w naszej drużynie, kiedy, kiedy jesteśmy w takiej sytuacji, że jesteśmy bezimienni, prawda? Swoje ta ekipa zrobiła w Tour de France, więc startowanie z jednym, z jednym liderem byłoby bardzo ryzykowne, jeśli chodzi o powtórzenie zwycięstwa, no bo rozgrywki taktyczne byłyby bardzo trudne. Wiemy, jak jest w kolarstwie, że jeżeli zaznaczysz sobie danego zawodnika, no to, to będzie bardzo trudno mu, mu wygrać w danym wyścigu. Jeżeli masz dwóch, jest to już dużo łatwiejsza sztuka. Jeżeli masz trzech, jeśli chodzi o trzytygodniowy wyścig, jeżeli ci kolarze umieją ze sobą współpracować, a tak jest, to, to jest bardzo trudno <laughs> przygotować jakby kontrtaktykę do, do tego, co, co my możemy zrobić, bo, bo niezależnie od, nie wiem, kraks, które przecież się dzieją, to jest, to jest, to jest, to jest część, część tego sportu, część w ogóle Tour de France. To, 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 to można tym na wiele sposobów śrotować. Nie wiem, jak, jak tam było w Movistarze, nie oglądałem tego, tego serialu, może, może, może mówili w jednym, mimo że może mówią w jednym języku, to jakoś nie potrafili się dogadać.
Zobacz, zobacz.
Natomiast ja nie potrafiłbym z, jakby z trzema liderami, którzy jadą dla siebie, prawda, a nie dla zespołu, jechać w takim wyścigu, a, a zamierzam jechać, więc wszystko jest na dobrej drodze.
Zapytam cię jeszcze o sytuację w twojej grupie. Były jakiekolwiek obawy, był jakikolwiek moment, kiedy ta sytuacja finansowa na świecie, pandemia gdzieś do, dotknęła ekipy? Były, były takie obawy, że będą, nie wiem, cięcia, że coś się niedobrego dzieje, czy na spokojnie?
Gdzieś nie no, czy, czy, czy to jest obawa? No na pewno ja się bardziej, to nie jest z perspektywy tylko zespołu, ale ogólnie kolarstwa, jak, jak będzie miało wpływ właśnie, nie wiem, brak w ogóle startów w tym sezonie i tak dalej, jaki będzie miało to wpływ, niekoniecznie na ekipę. Ja tylko mogę powiedzieć, jeśli chodzi o to, co, co sądzę o, o, o tej sytuacji, w jaki sposób w ogóle ekipa podeszła do tego, no to ja jestem w ogóle dumny, że, że mam koszulkę Ineos na sobie, bo słuchaj, to było tak, że wybuchła pandemia, to, to nie było generalnie rozmów o jakichkolwiek, nie wiem, cięciach, czy nie wiem, zbytniego takiego jakby rozmów o tym, o, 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 ogólnie o sytuacji, w której gdzieś tam się każdy znalazł, no bo wiadomo, że ona była trudna y, dla każdego, bycie, nie wiem, zamknięci i tak dalej, brak tej perspektywy. Natomiast ja zauważyłem taki, y, taką rzecz, że ekipa, w tym Dave, y, w tym, w tym w ogóle ludzie, jakby szefostwo ekipy, oni w ogóle przełączyli priorytety i tam był bardzo duży fokus na to, żeby, żeby zająć się jakby dystrybucją tych żeli, w który, który jakby Ineos, firma odpaliła produkcję. Także tam w ogóle zostało zmienione jakby, zmienione priorytety, mimo że wiesz, moglibyśmy gadać o kolarstwie, o tym jak to i tak dalej, tylko że nie było za bardzo o czym, prawda, bo nikt nie miał tej perspektywy, nie było w ogóle kalendarza i tak dalej, więc nie, po prostu nie było tych rozmów.
Mhm.
Były rozmowy o tym, wiesz, kto, kto w danym kraju może się zająć, wiesz, dystrybucją e, żeli, jak możemy pomóc, wypromować to i tak dalej. To było niesamowite, że wiesz, to nie, nie, nie było, wiesz, takiego narzekania i tak dalej, co teraz będzie, a jak i tak dalej, tylko po prostu prze, przełączone priorytety, sfokusowanie na czymś, na czymś innym i, i dalej.
Mhm.
To, to jest, to jest niesamowite, że wiesz, w, to, w czasach, kiedy, kiedy ludzie cierpią i tak dalej, można, można wiesz, mimo wszystko coś, coś, coś próbować robić, niekoniecznie związanego ze, ze sportem, gdzie, gdzie się wydaje, że ekipa kolarska to powinna tylko i wyłącznie myśleć o tym, a to, to zupełnie było inaczej.
Mhm. A za Polską się trochę stęskniłeś? Za Toruniem?
Bardzo. Bardzo, ale wiesz, jak to z, z podróżowaniem, nie? To tak, to jest, masz wrażenie, że z tych wszystkich jakby
Mhm.
zakazów i tak dalej, no to jak, jak, jak włączasz takie myślenie o tym, co ty sam z siebie, co powinien, nie powinieneś czego robić, no to ruszać się jakby z miejsca, prawda? No bo, no bo podróż to jest wystawianie się na jakąś tam w ogóle kontakt, przypadki losowe i tak dalej, z, z, w ogóle z osobami, których, o których, wiesz, nie słyszałeś, nie masz pojęcia i tak dalej, za których nie możesz ręczyć, więc to jest traktowanie tak naprawdę, że wystawiasz się po prostu na, na zarażenie, na zakażenie, więc wróciłbym, ale to tak.
Mhm.
Wcześniej absolutnie nie było wskazań, żeby, żeby w ogóle gdziekolwiek podróżować, wyjść z domu i tak dalej. Teraz jest ten okres, gdzie, gdzie słyszę, że wiesz, są znoszone obostrzenia i tak dalej. Mimo wszystko jest, jest to i tak mimo wszystko dla, moim zdaniem duże ryzyko podróżowania, ale byłoby to możliwe. Natomiast sezon jest teraz coraz bliżej, więc
Mhm.
trudno jest to w jakimś stopniu zrealizować. Także po Paryż-Roubaix yy, wtedy samolotem ewentualnie. Coś mi się <laughs> wydaje. Yy, no ale zobaczymy.
Czyli sezon od pierwszego sierpnia i tak naprawdę z tego wszystkiego, co mówisz, no to ogień, ogień od startu do mety. Właściwie rzeczywiście w tym sezonie nie, nie będzie kiedy odpocząć.
Tak. Nie ma. Raczej nie. Raczej nie.
Hmm, hmm. Dobra, dzięki wielkie, Michał.
Dzięki.